Namaste. Cześć, tutaj Klaudia Yogini. Witam Cię w podcaście Medytacje, Afirmacje, Jogowe Wibracje. Dziś zapraszam na medytację akceptacji emocji i uczuć, czyli wszystkiego tego, co pojawia się w nas w ramach doświadczania, przeżywania i bycia. Znajdź dla siebie wygodne miejsce i usiądź w takiej pozycji, w której będziesz czuć się komfortowo. Kiedy poczujesz gotowość, powoli zamknij oczy i przenieś uważność na oddech. Postaraj się oddychać przez nos spokojnie i równomiernie. Przez tą krótką chwilę po prostu postaraj się poobserwować swój oddech i staraj się go nie kontrolować. Po prostu obserwuj i bądź z oddechem.
Powoli przenieś teraz swoją uważność na ciało. Przeskanuj uważnie je od pięt, palce u stóp, aż po sam czubek głowy. Oddychaj wciąż głęboko, świadomie. I teraz zwróć uwagę na jakiekolwiek fizyczne odczucia, które masz w tym momencie. Zauważ, poczuj, czy czujesz jakieś napięcia, jakąś niewygodę w jakiejkolwiek części ciała. Zauważ, jak te uczucia pojawiają się, kiedy skupiasz się na tych miejscach. Cokolwiek nie pojawia się, postaraj się zaakceptować to, przyjąć to z cierpliwością i zauważeniem. Postaraj się nie oceniać tego, nie próbować zmieniać. Oddychaj i kieruj swój oddech, swoją obecność w każde miejsce i w każde odczucie w ciele.
I teraz powoli przenieś swoją uważność do myśli. Zauważ, jakie myśli przewijają się przez Twoją głowę. Czy jest to coś, co wydarzyło się wcześniej lub coś, co planujesz kiedyś w przyszłości? Może jest to coś związanego z Twoją pracą, z relacjami. Może coś z obowiązkami, ze zdrowiem. Cokolwiek nie pojawia się, nie oceniaj swoich myśli. Postaraj się po prostu obserwować. Pozwól im przepływać. Przyjmij te myśli z cierpliwością, z uważnością i pobądź chwilę przy sobie, kierując oddech do każdej myśli, każdego uczucia, odczucia, każdego wspomnienia, każdej kreacji, wszystkiego, co pojawia się w tym momencie. Kieruj do tego swoją uważność, obecność, swój oddech.
Teraz pozwól sobie przenieść swoją uważność na uczucia i emocje. Spróbuj zauważyć, zaobserwować, co czujesz, jakie emocje, jakie odczucia pojawiają się w tobie teraz bądź towarzyszyły ci w ostatnim czasie. Może pojawia się jakiś smutek, może gniew, może radość albo miłość, może lęk, niepokój, może jakiś miks wielu różnych odczuć i emocji. Cokolwiek nie pojawia się, pozwól sobie to zaobserwować. Spróbuj nie oceniać swoich emocji ani uczuć. Spróbuj nie zmieniać ich, a po prostu pozwolić im być. Zauważ, co dzieje się w twoim wnętrzu, kiedy pozwalasz im po prostu być. I pozwól sobie na wszystko. Cokolwiek pojawia się w tym momencie, przyjmij to z cierpliwością, z zaufaniem, z oddechem i świadomością. I pamiętaj, że jesteś teraz w bezpiecznym miejscu. Oddychaj głęboko, świadomie. Jeśli w pewnym momencie zrobi ci się zbyt niewygodnie bądź ciężko, to powróć świadomością do oddechu, do ciała, do tego, co odbierasz swoimi zmysłami, słuchu, dotyku, czucia. Tutaj możesz poczuć się bezpiecznie. Pozwól sobie poczuć wszystko to, co pojawia się to w tobie w tym momencie. Oddychaj głęboko, świadomie, z akceptacją, cierpliwością, otwartością i uważnością na siebie i na wszystko to, co jest.
Weź głęboki wdech przez nos, zrób głęboki, świadomy wydech. Powtórz jeszcze jeden głęboki wdech i głęboki wydech. Teraz pomyśl, jakie emocje czy uczucia pragniesz zaakceptować i przyjąć w swojej codzienności. Może to być cokolwiek, co pojawiało się w ostatnim czasie, bądź to, co czujesz w tym momencie. I ze świadomością tego, co pragniesz przyjąć, zaakceptować, przejdź uważnością do swojego serca. Zobacz, czy możesz wyobrazić sobie miejsce, w którym znajduje się Twoje serce i przybliżyć się do tego miejsca swoją uważnością. Oddychaj głęboko, świadomie. Zobacz, czy możesz usłyszeć bądź poczuć rytm bicia swojego serca. I będąc w tej przestrzeni, tak blisko miejsca swojego centrum, swoich uczuć, emocji, wyobraź sobie, jak od samego źródła, od Twojego wnętrza, Twoje serce zaczyna wypełniać się poczuciem akceptacji, spokoju, otwartości i współczucia, empatii i miłości, gotowości przyjęcia wszystkiego tego, co pojawia się w Tobie i wszystkiego tego, co czujesz. Oddychaj głęboko, świadomie.
Wypełniaj się pamięcią o tym, że wszystko, co czujesz, jest częścią ciebie, że twoje uczucia, emocje są częścią doświadczenia życia, odbierania tego wszystkiego, co dzieje się wokół ciebie, co dzieje się w tobie. Wypełniaj się przypomnieniem o tym, że każda emocja jest jedynym w swoim rodzaju doświadczeniem i że każda z nich jest po coś, jest informacją, która przychodzi i pojawia się dla ciebie. Jest tym, co przygotowuje cię do poradzenia sobie z danym doświadczeniem i sytuacją. Pozwól sobie przyjąć wszystko to, co pojawia się w tobie. I przenieś teraz swoją uważność na oddech. Zwróć uwagę na każdy wdech i wydech. Nie próbuj zmieniać swojego oddychania. Po prostu pozwól sobie oddychać dokładnie tak, jak tego potrzebujesz. Z każdym wdechem wyobrażaj sobie, jak łączysz się z przestrzenią akceptacji i przyjmowania wszystkiego, co wydarza się w tobie. A z każdym wydechem odpuszczasz, łagodniejesz, rozluźniasz się coraz głębiej. I kiedy poczujesz gotowość, powoli powróć świadomością do swojego ciała. Możesz delikatnie poruszać swoim ciałem tak, jak teraz tego potrzebujesz.
I kiedy poczujesz gotowość, powoli otwórz oczy, najpierw patrząc na czubek nosa, później w dół na swoje stopy, podłogę bądź cokolwiek, co znajduje się pod tobą w dole i dopiero na samym końcu przed siebie. Dziękuję Ci za ten wspólny czas medytacji, akceptacji wszystkiego, co pojawia się w Tobie. Jeżeli ta medytacja była dla Ciebie w jakikolwiek sposób niewygodna bądź trudna, to pooddychaj z tym i przyjmij, że wszystko jest w porządku i wszystko jest okej. Pamiętaj, że praca z emocjami, uczuciami i wszystkim, co pojawia się w Tobie, również wymaga odrobiny czasu. Więc pozwól sobie na ten czas. Jeżeli potrzebujesz większego wsparcia w procesie ukojenia, rozumienia, akceptacji tego, co pojawia się w Tobie, zapraszam bardzo serdecznie na indywidualne sesje holistyczne, w których pomogę Ci dopasować wszelkiego rodzaju praktyki i techniki, które pomogą Ci pracować, rozumieć i otwierać się na Twoją wewnętrzną moc. Jeśli wolisz pracować w zaciszu domowym we własnym zakresie, to również mogę stworzyć dla Ciebie zestaw praktyk do pracy we własnym zakresie. Napisz do mnie na namaste małpa klaudia yogini kropka p l bądź na Facebooku lub Instagramie Klaudia Yogini. Jeśli chcesz podziękować za moją pracę, możesz zabrać mnie na wirtualną kawę, a wszystkie linki znajdziesz w opisie tego nagrania. Dziękuję Ci za ten wspólny czas. Do usłyszenia już wkrótce. Namaste.